Witajcie kochani na czytaniu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie, jakie energie, jakie tutaj rady będziecie mieli od kart na rok właśnie dwa tysiące dwudziesty drugi. Pierwsze będzie ogólne czytanie, a drugie zrobimy na pracę typową, trzecie na uczucia dla par i czwarte będzie na, dla osób na uczucia, ale dla tych, którzy są sami. Dobra. I lecimy. Waga na dwa tysiące dwudziesty drugi. I pierwsze, co waga zostawia za sobą? Yy, teraz tak. Co się otwiera przed wagą? Kluczowe możliwości, jakie są przed tobą. Wyzwania, jakie dla was są. Ukryte obawy. Rada od kart. I tutaj przewodni temat na ten rok. Dobra. Kochani, z tego co tu widzę, to u wagi będzie taki rok, gdzie się będzie dużo, dużo działo. I już. A więc tak, co zostawiacie za sobą? Rok taki chyba pełen takiego działania z waszej strony. Może było tak, że mieliście ogrom, ogrom pracy, ogrom jakichś zainteresowań. Dużo się działo w waszym życiu i uczuciowym, i życiu takim zawodowym czy rodzinnym. Sporo takiej energii było do działania. Może to wy rozkładaliście karty, może to wy decydowaliście o tym, co robili, kto co ma, jak robić. No to taka energia, mówię, królowa buław to jest taka bardzo, bardzo energetyczna osoba, taka, którą troszeczkę, jakby to powiedzieć, która zawsze wie, czego chce. Osoba, która ma cel i ona go realizuje. Osoba, która lubi zarządzać ludźmi, jej to sprawia przyjemność. Także tutaj no, ta królowa Dużo, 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 dużo działa. Dla osób samotnych to jest osoba, która mogliście w zeszłym, w zeszłym roku mogliście mieć na przykład dużo, poznawać dużo nowych osób, mieć tam jakieś romanse, mówię to dla samotnych, tak? No oczywiście nie tylko, ale głównie dla osób, które poszukują na przykład dopiero swojej drugiej połówki. Gdzieś tych osób mogło się przewinąć w waszym życiu troszeczkę. No to był zeszły rok. Co idzie tutaj do Was, jakie możliwości, tak? To się otwiera przed Wami na ten rok. Na ten rok Wam się tutaj otwiera właśnie y, szansa na to, żeby y, taki luźniejszy, bym powiedziała, ten rok. Y, nie będzie to rok jakiegoś skupienia się na czymś, y, czy jakiejś takiej realizacji y, większych celów, y, tylko tutaj raczej poświęcony takiemu dalej celebrowaniu życia, bawienia się tym, że, że robicie to, co robicie, że jesteście w tym miejscu, co jesteście. Wiadomo, że to nie będzie, kochani, czytanie dla wszystkich, już, już to mówię tutaj w każdym filmiku, nie we wszystkim będzie tutaj rezonować. Jeżeli nie rezonuje, to możecie poszukać oczywiście w swoim ascendencie lub na innych kanałach. Teraz dużo tutaj tego wszystkiego jest na kanale, można znaleźć. No tutaj bardziej mi się pokazuje dla osób, które są mimo wszystko jednak samotne, tak, to czytanie. No ale oczywiście może być też dla, dla osób, które są w związkach, czy może to po prostu zupełnie chodzić o inną dziedzinę. Może być tak, że będzie dużo w tym, może być też jakaś sytuacja, może być dużo, nie wiem, jakichś imprez, urodziny, imieniny, wesela, jakieś coś takiego. Dużo się może dziać, bo to jest karta zabawy, karta, karta świętowania, karta cieszenia się. Czyli również, kochani, jakieś sukcesy możecie, yy, na przykład, nie wiem, zdajecie maturę i, i musicie iść i, i celebrować to zwycięstwo, tak, raczej to zdanie tej matury. Co niektórzy może będą lepszą pracę dostawać i również będą celebrować to, że, że tą pracę dostali. Czyli mm, otwierają się przed Wami możliwości, czyli nie, baj, nie bójcie się ryzykować, bo tutaj kto, jak to mówią, kochani, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, tak? No tutaj tak by na to wychodziło, że nie bójcie się tego ryzyka, bo jest szansa, że będziecie tego szampana pić. Yy, teraz tak, możliwości jakie są. No i teraz tak, co dla, jeżeli chodzi o samotne osoby, no to tutaj będą miały możliwość poznania kogoś, jak najbardziej. Ale drugie, że to dla niektórych będzie to, że oni mogą właśnie, tak jak mówiłam, objąć jakieś stanowisko, mogą coś wygrać, nie wygrać. Chodzi, wygrać chodzi mi o, jeżeli jest na przykład konkurs na kierownika, no to tu jest szansa na to, że Wy ten konkurs możecie wygrać. Na tej zasadzie chciałam powiedzieć. To są różnego rodzaju jakieś awanse, podwyżki, no, takie, takie, takie możliwości, kochani, macie, że tutaj to się przed Wami otwiera, tylko musicie jakby gdzieś to ryzyko jakieś podjąć. Dobra. Teraz tak, wyzwaniem do Was będzie poproszenie o pomoc. Tutaj tak akurat czy, czysto czuję, że tu chodzi o to właśnie, że nie będziecie potrafili, bo takie może troszeczkę zosie samosie i nie bardzo będziecie potrafili poprosić o pomoc. A tutaj by się ta pomoc może Wam przydała. Może by to poszło szybciej, łatwiej coś zrealizować, gdybyście o tą pomoc poprosili. Także tutaj to może być... Oj, przepraszam. Ale jest wcześnie rano, kochani, i tutaj jeszcze mi ziewanie łapie. Także, kochani, tutaj no, proszenie o tą pomoc. Teraz tak, co jest ukryte przed Wami? Przy, znaczy obawy, tak? To są obawy, jakie są ukryte przed Wami. No obawy są jakieś, yy, obawy będą takie, że gdzieś będziecie się bali, że idzie, czasami jest tak z tyłu głowy, bo przypomnę, to jest ukryte, tak? Z tyłu głowy czasami idzie, że jak tak idzie Wam wszystko super, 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 to gdzieś z tyłu głowy mówicie sobie, Boże, czy na pewno? Czy coś tam się zaraz nie stanie i że to wszystko padnie, albo yy, na przykład dostaliście ten awans, a gdzieś z tyłu głowy jest, jejku, a może nie zasłużyłem na niego, nie zasłużyłam, yy, może to coś jest nie tak. I to jest właśnie ta karta, ona będzie pokazywać, że takie niedowierzanie, to jest jakaś obawa, że coś, co jest super, może się zaraz skończyć, że, że, że nie będzie to wiecznie trwać. No to to jakiś absurd, kochani. Nie można tak myśleć. Rada od kart jest królowa monet, no czyli mówi o tutaj o tym, żeby być tą osobą, która, która właśnie przewodzi tym, tym jakby czy w pracy, czy, czy w związku, czy dla osoby samotne, jeżeli są, co szukają partnera, to pokazują, że mają być tą osobą taką gotową na to, że, że tutaj jak ktoś pojawi się, to one są tutaj w pełnej gotowości do tego, żeby ten związek jakiś tutaj założyć. Także no, karta rada jest taka, żeby być bardziej może myśleć troszeczkę bardziej jak ta królowa właśnie, ona jest taka bardziej poukładana, że tak powiem. Tutaj te karty to są takie troszeczkę fru-fru, a tutaj wy macie być jak bardziej może troszeczkę poukładani w tym wszystkim.
Chociaż niekoniecznie, ale no tak, tak się pokazało. Teraz tak, przewodni temat na ten rok, to tutaj właśnie to działanie się pokazuje. Może dlatego jest ta królowa, żeby ona troszeczkę Was stopowała, bo tutaj może być znowu ogrom wiadomości, ogrom, ogrom działania. Może być to, że coś zaczynacie i będziecie, to będzie taki fokus na to, co zaczynacie. Bo może będzie też właśnie nowe związki będą. Ojejku. Przepraszam Was, kochani, ale chyba kawa mi jest potrzebna. Kochani, tutaj właśnie są no, taki ruch, straszny ruch. Często mówimy, że to jest praca też przez internet. Wszystko, co związane z internetem, czy promocja jakieś, wszystko w internecie, czy na, na social media. No tutaj mówię działanie, i też ruch, tak, czyli może coś związane z przemieszczaniem się, z podróżami, no coś takiego tutaj, kochani, to będzie taki przewodni temat, działanie, czyli nie mogę powiedzieć, przed chwilą miałem czytanie panienki i ten rozkład był taki bardzo, bardzo spokojny, bardzo taki, coś tam się będzie działo u nich, ale spokojniej, a u Was to jest właśnie taki pełnej energii do działania, tak tu po prostu będzie wymiana informacji, z dnia na dzień może coś się zmieniać, um, jakieś sytuacje, ale takie pozytywne, kochani, to nie, że jakieś tutaj negatywne rzeczy, tylko fajne, takie pozytywne, pozytywny rok bardzo się szykuje Wam. I teraz tak, teraz zrobimy właśnie typowo na pracę. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie. No już chyba teraz wiem, że nie mogę zbyt wcześnie nagrywać rano, bo po prostu ziewanie mnie zaś tutaj jakoś ogarnia, kochani, <laughs> na, na, na czytaniach. Dobra, czyli tak, praca do wagi. Co idzie w Waszą stronę? Jaka jest rada? I tutaj na co uważać. Dobra, kochani, a jest tak. Co idzie w Waszą stronę? W Waszą stronę otwierają się jakieś nowe możliwości, jakieś nowe szanse, jakieś nowe, mm, nie wiem, co niektórzy będą zmieniać pracę, co niektórzy będą otwierać coś swojego, co niektórzy będą na przykład wybierać sobie inny kierunek, na przykład na studiów, bo to też związane z pracą, z finansami, bo tu mówię praca, finanse, czyli Gdzieś tutaj będą się otwierały jakieś właśnie nowe, nowe możliwości dla Was zarobku, czy, czy też robienie innej dziedziny, w innej dziedzinie życia niż, niż teraz na przykład pracowaliście. No tutaj i ty, wy jesteście osobami, które będą się tego uczyły, czyli będą się jakby w ten temat troszeczkę wgłębiały. Nie wszystko na przykład teraz jeszcze wiedzą, one będą potrzebowały czasu na to, żeby się dowiedzieć. To to się, kochani, tutaj <clears throat> to idzie w waszą stronę, czyli możliwości otwarcia czy rozwoju, tak też. Rada dla Was jest taka, żeby w to iść. Wiadomo, karta świat pokazuje, żeby otworzyć się na nowe, otworzyć się na te nowe możliwości, na te nowe szanse, na tę nową pracę, na ten nowy na przykład biznes. Jak najbardziej tutaj otwiera się, tutaj otworzyć się na to. Jakie tutaj ostrzeżenia, na co uważać, kochani? Jest tutaj pokazany król kielichów, może żeby po prostu nie kierować się tyle sercem, co troszeczkę rozumiem bardziej, bo tutaj ten giermek, on jest też taką energią troszeczkę buławową, czyli takiej energii działania. Król tutaj pokazuje, że on tutaj decyzję podejmuje w sercu, a wy tutaj jakby te decyzje macie podejmować troszeczkę, um, usiąść na chwilę, przemyśleć i dopiero podjąć decyzję, nie tak na łapu-capu, tak? Dobra. I teraz tak, związki, tak, co idzie do Was, jeżeli chodzi o uczucia i w związkach na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Kochani, co w związkach? No w tych związkach, co idzie w tych związkach, kochani? No tutaj mm, idzie jakieś, yy, idą jakieś takie niefajne energie. Mm, wiadomo, mówię, nie będzie to dla wszystkich czytanie, yy, ale gdzieś tutaj jakieś o, ktoś może będzie próbował Was oszukać, czy to Wy będziecie tą osobą, yy, trudno powiedzieć. Gdzieś jakaś nieszczerość się szykuje. W karcie radzie macie tutaj, aby się nie zamartwiać, nie stresować, nie, nie, tutaj karta mówi o nieprzespanych nocach i ona właśnie tak tutaj mówi jako rada, żeby no nie stresować, no co to będę dużo gadać, nie przejmować się tą sytuacją. Pamiętajmy, że to są możliwości, czyli uważać może mieć, No nie wiem, w jaki sposób można uważać, jeżeli chodzi tutaj o związki, bo jeżeli by chodziło o pracę, to bym powiedziała, uważaj na kogoś, kto może być nieszczery w stosunku do ciebie, ale jeżeli chodzi, kochani, o uczucia, no to no nie będziesz przecież swojego partnera obserwował, czy partnerki yy, każdego kroku, bo to też jest chore. Jeżeli ktoś się kocha, to nie musi yy, obserwować, bo wie, że jest ta osoba druga dla niej w stosunku, w stosunku do niej szczera. Yy, Może być też takie coś, kochani, yy, teraz mi tutaj wpadło do głowy, że to wy możecie być jakaś, jako para, że z, z wami jest wszystko okej, tylko że gdzieś może ktoś z zewnątrz będzie chciał was jako parę oszukać. Czyli tu na przykład jest rodzina, tak? I, i gdzieś tutaj inwestujecie coś razem. I, i tutaj uważać na to, żeby ktoś nie próbował was, was właśnie w jakiś sposób tam oszukać. Prędzej bym coś takiego pokazała, no bo tutaj karta rada jest, żeby się tym nie przejmować, nie, nie stresować się tym, nie przejmować się tą sytuacją. Na to wszystko jeszcze macie na co uważać, na nowe początki, czyli kochani, na, i powiem to na przykładzie, jeżeli na przykład chcecie otworzyć, nie otworzyć, jeżeli chcecie wybudować dom, czyli jakiś nowy początek, to musicie tutaj uważać na przykład, żeby te osoby, które Wam projektują, które na przykład gdzie staracie się o kredyt, gdzie by, gdzie, gdzie by gdzieś jakimś tam druczkiem nie było malutkim napisane coś, co, no, co, co może Was w jakiś sposób tutaj no nie wiem, czy oszukać, no coś takiego. Ta siódemka, ona jest jeszcze taką kartą mówiącą, <clears throat> mówiącą o tym, że yy, nieraz tak jest, w tak, mówię ogólne czytanie, więc to też powiem, yy, że na przykład jeżeli macie sprawę w sądzie i yy, jakimś tam cudem uda Wam się wyślizgnąć, czyli nie wiem, nie powiecie do końca prawdy, czy tam, nie wiem, nie, nie, czy za, za, zachowacie coś dla siebie i gdzieś Wam się uda coś wygrać, gdzieś tak naprawdę no, nie powinniście wygrać, ale uda Wam się. I tutaj y, może być też jeszcze taka sytuacja, że y, może Wam się wywi- uda wywinąć z czegoś, y, ale to mówię to jako całość, jako związek bym powiedziała, że Wy planujecie razem coś, macie razem jakieś plany i może, y, czy może być też tak, że ktoś będzie próbował to w jakiś sposób Wam zamydlić oczy, a Wy swoim sprytem, bo to jest też karta sprytu, tak? Wygranie przez, poprzez swój spryt. Tak jeszcze można powiedzieć. I, i gdzieś tutaj uruchomicie te swoje takie siódme zmysły i wywiniecie się z czegoś. Też może być coś takiego, ale to mówię, to by chodziło wtedy jako o parę, o całość. I, i wtedy karta rada, żeby się tym nie stresować. To by miało więcej sens, tak? Ręce i nogi, nie stresuj się tym, bo uda Wam ci się coś tam wywinąć z czegoś, o tak to powiem.
Z czegoś nowego, coś tutaj, co, co, co nowe do Was przychodzi. No a jeżeli by chodziło typowo o partnera czy partnerkę, no to bardziej by chodziło o, o Was, że na przykład y, sytuacja może być taka, że mieliście szansę na przykład skoku w bok, że tak powiem, y, i uda Wam się to tak wywinąć, że y, ta osoba się nie dowie o tym. Nie wiem, czy powinnam takie coś w ogóle mówić, no ale przekazuję to, co karty, y, jakie mogą być różne możliwości. Nie zachęcam nikogo oczywiście. I to wtedy jest to coś nowe, tak? Y, jakiś taki przygoda. Y, dobra, zostali nam jeszcze single. To lecimy. I idziemy na kawę, kochani, po tym. Co tutaj idzie do singla? Ojejku, single, kochani, miłość do Was idzie. E, jaka jest rada? <laughs> I na co uważać? Ojejku, kochani, no tutaj ktoś może, może Wam wywrócić troszeczkę życie do góry nogami, bo macie kartę Asa Kielichów, czyli do Was idą jakieś miłości. No idą, kochani, idą. Piękne panie trzymają ten kielich, także no tutaj co idzie w Waszą stronę, nic innego więcej nie powiem, kochani, miłość idzie w Waszą stronę. Rada, Boże, kochani, tutaj rada jest taka, żeby, żeby zalealiga, jak to powiedzieć, jak to się mówi szybko, zalegalizować związek, tak, małżeński, czy też partnerski, czy, bo tutaj pokazuje się sąd, tak, czyli wszelkie sprawy urzędowe, czyli ten rok taki jakiś decyzyjny będzie, może być tak, że kogoś spotkacie i po prostu raz od razu tutaj jakieś konkretne związki będą. Albo może być też tak, bo że tak spojrzę tutaj na tą kartę, na co uważać, może być też tak, że jako karta rada, co dla niektórych będzie, żeby się nie dać właśnie w te związki małżeńskie zapętlać. Może być też i tak, kochani. Bo tutaj na co uważać macie szóstkę mieczy, a szóstka mieczy mówi o tym, żeby zostawiać coś za sobą, co jest nie, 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 nie jest dobre dla was. I tu, a tutaj macie uważać na to, żeby nie zostawiać czegoś.
yy, prze, troszeczkę przewrotne to czytanie i dlatego ja sobie tutaj dołożę, o co to chodzi, yy, o co to chodzi z tymi kartami, żeby taka była przejrzystość, tak? Pewnie dla jednych będzie jedno, dla drugich drugie. Ale zobaczmy, o co chodzi do tej karty rady yy, i tutaj o co chodzi z tym, yy, na co uważać. Dobra, no yy, już jest jaśniej. Karta rada yy, mówi o tym, żeby yy, może być tak, że ktoś będzie chciał tutaj właśnie yy, kogoś poznać, zrobi na was duże wrażenie i to wy będzie chciał na przykład z wami yy, tutaj wziąć ślub. Yy, I tutaj karty by pokazywały wtedy, żeby być twardym w swoich postanowieniach. Czyli to będzie bardziej zależało od tego, co wy czujecie, czy chcecie, czy nie. Jeżeli marzysz o tym, żeby stanąć na ślubnym kobiercu, no to oczywiście tutaj będziesz to realizować, masz to realizować. Jeżeli w głębi siebie czujesz, że nie jesteś na to gotowy, że nie chcesz, że to nie jest dobry pomysł, to wtedy będą tutaj karty mówiły o tym, żeby iść za swoim uczuciem, za tym, co czujecie. I dla jednych to będzie, żeby się nie dać zaciągnąć, a dla drugich, żeby się dać. Za to mówię, najważniejsze, co, jakie są twoje prawdziwe uczucie. I tutaj na co, kochani, uważać? <clears throat> Jest karta mówiąca o te, i to są też właśnie przewrotne karty. Dla jednych będzie to, żeby uważać na mężczyznę, który będzie chciał, czy kobietę, która bardzo szybko chciałaby wziąć ślub, a dla drugich to będzie, żeby to, jakby to powiedzieć, bo tutaj mam tą szóstkę i ta szóstka mówi o, o czymś, co nie służy wam, czyli jeżeli będziecie czuć, że ta osoba nie jest dla was i tak nie jesteście do końca przekonani, to żeby to, wtedy tą osobę zostawić, tak? Nie, nie iść w tym kierunku. No mówię, tu będzie chodziło o to, co wy czujecie w środku, czy jesteście gotowi na to, czy nie. No mimo wszystko ja bym tutaj, jeżeli by siedziała przede mną osoba tutaj, która mi powie, że ona spotkała nową osobę i ona nie wie, co ma dalej zrobić, bo ta osoba chce wziąć ślub, no to ja bym tej, tej osobie powiedziała, daj sobie spokój na razie, nie idź w tym kierunku. No ja tak bym powiedziała, jakby tutaj była przede mną osoba, która by mi taką sytuację powiedziała. Ale jeżeli by przyszła i by mi powiedziała, że poznała nową osobę i że ona czuje, że ona po prostu też chce i to ona naciska na to, żeby, żeby jak najszybciej ten ślub był, to bym powiedziała, okej, jak najbardziej, tylko mimo wszystko może sprawdź tą osobę. Tak bym powiedziała. Dobra, miłość, kochani, jest, ale nie wiązałabym się chyba, nie wiązałabym się chyba w tym roku W jakieś związki. No przewrotne strasznie te karty, kochani, są tutaj. <clears throat> Miłość się pojawiła, tylko czy ona tak do końca jest, jest taka jakby bez, czy ona nie jest jakiś, że ktoś coś potrzebuje od Was i dlatego może być też taki powód, że będą starali się, żebyście, no nie wiem, muszę jeszcze, <laughs> jak będziecie mieli pytania, macie taką sytuację, czy będziecie mieli taką sytuację, to po prostu do mnie napiszcie, postaram się pomóc i wtedy indywidualnie Wam odpowiem na to, na ten konkretny przykład. Może nie będzie dla nikogo to. Dobra, kochani, dziękuję Wam z całego serca za ten cały rok, który tutaj byliście ze mną, za te wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Dzięki temu kanał się rozwija. Niektóre komentarze naprawdę są takie piękne, że, że łezka się kręci. Także dziękuję Wam bardzo za to. Kochani, wszystkiego, wszystkiego dobrego na ten dwa tysiące dwudziesty drugi, żeby wszystkie Wasze cele, Wasze marzenia, żeby się spełniły i zrealizowały. No i co, kochani, a my do przyszłego czytania na styczeń najprawdopodobniej. Do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa.